Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie i ja Was witam dzisiaj w sklepie Homla. Na samym początku już widzę, że jest bardzo dużo wyprzedaży, także zerkniemy sobie na te półki wyprzedażowe. Zobaczymy, co mają w ofercie, co nam sklep zaproponuje po niższej cenie. Oczywiście wyprzedaż dotyczy głównie artykułów wakacyjnych. Taki koszyczek kosztuje 6,99. Tu już jestem przy półce z podkładkami pod talerze. Bardzo duży wybór, natomiast te mi się spodobały i kosztują 2,99 za sztukę. 8,99. Od razu spodobały mi się takie przepiękne kieliszki, które kosztują po 14,99. Niżej mamy już takie drobiazgi i tutaj znalazłam za 19,99 takie widelczyki. I tu coś mi jeszcze wpadło w oko. Taka deska w kształcie ryby za 29,99. Talerz 4,99. Jestem teraz na dziale z pościelą i tutaj przeglądam akurat poszewki na poduszki, różne wzory. Jeżeli chodzi o przedział cenowy, to od 10 zł w górę. Te są nawet ładne i wcale niedrogie, jak widzicie. Naprawdę różne wzory, różne kolory za 13 zł. Takie bardzo duży wybór tutaj już w kolorze zieleni za 20 zł. Naprawdę niektóre są rzeczywiście przepiękne.
Talerze w kształcie liścia 25 zł, ten większy, 12 mniejszy. Stolik również przeceniony na 80 zł. 12,99. Takie kosze piknikowe kosztują 149 zł i myślę, że to jest naprawdę fajna obniżka. Przecena z 200. Za 50 zł można kupić takie kosze. Bardzo lubię motyw arbuza w dodatkach do domu. Kosze piknikowe, jak widzicie, są w dwóch kolorach. Bardzo ładne akcesoria do sprzątania z elementami drewna. Szufelka ze szczotką 20 zł. Tutaj mamy takie szczotki z rączką też 20 zł. Natomiast takie mniejsze, które widzieliście wcześniej, po 10 zł. Te też po 20. Komplety ściereczek, te za 20 zł, te 8, szare 8, 20 zł i te zobaczymy sobie cenę, te 15 zł. Ładne są te czajniki. Czajniki 80 zł w dwóch kolorach, czarny i biały.
Od razu spodobał mi się ten słoik na oliwki za 30 zł. Bardzo duży wybór kubków, 10 zł. I tu wpadła mi w oko taka maselniczka, 40 zł za taką maselniczkę z narysowaną krową. Ładne białe puszki za 25 zł. Od jakiegoś czasu myślę nad zakupem takich deseczek. Tutaj mamy taki zestaw za 20 zł i myślę o wykorzystaniu takich desek do serwowania sushi. Są oczywiście takie specjalne tacki z miseczkami, z takimi małymi talerzykami do serwowania sushi. Natomiast takie deseczki to by mi się po prostu przydały również do serwowania na przykład serów. Pałeczki do sushi w dwóch wariantach za 30 zł. Tutaj mamy różne takie pojemniki i o tym Wam właśnie mówiłam. Są to takie jakby podstawki właśnie do serwowania sushi. Poduszka bardzo podobna do tej, którą Wam pokazywałam w Pepco. W Pepco była tylko w kolorze zielonym, natomiast tutaj mamy w kolorze moreli za 30 zł. Bardzo ładna, bardzo mi się podoba w ogóle ten wzór. Tutaj już mamy koce, pledy, 50 zł.
Naprawdę są bardzo duże obniżki i możemy zawsze coś fajnego tutaj znaleźć. Bardzo lubię ten sklep, bo mają naprawdę bardzo ciekawe nieraz dodatki, takie jak na przykład te deski do krojenia za 40 zł. I od razu mi się spodobały te zasłony i skojarzyły mi się z tymi zasłonami z Pepco, które są w aktualnej ofercie. Pamiętacie, pokazywałam Wam je nawet na filmie. Tu akurat mamy w kolorze białym i myślę, że wcale się jakoś dużo nie różnią. A w Pepco zdecydowanie są tańsze, bo chyba w Pepco za dwie 40 zł, a tutaj mamy sztukę 50. Taka gładka, zwykła 40 zł. Jeżeli chodzi o te zasłony firany z pomponami, to mamy trzy kolory: musztarda, szary i biały. I bardzo podobne podkładki pod talerze widziałam również w Pepco. Tu akurat mamy w kolorze morskim, bardzo ładne. Zaraz sobie tylko zobaczymy cenę. Niestety nie pamiętam, ile kosztowały te w Pepco, natomiast w Homli 10 zł. Ale myślę, że chyba cena bardzo podobna. 25 zł. 20 zł, 25.
Bardzo podobają mi się takie talerze. Akurat tutaj mamy w kolorze złota i za taki talerz trzeba zapłacić 20 zł. Bardzo dużo dodatków jest właśnie w tym kolorze. Tutaj zobaczymy sobie jeszcze narzuty na łóżko. Akurat tutaj w takim przepięknym zielonym kolorze. Zaraz Wam powiem cenę, tylko ją, o tutaj jest 149 zł. Tutaj już mamy takie koce, pledy w kolorze biało-musztardowym. Do kompletu są oczywiście poszewki, poduszki. Tutaj mamy taki pled za 129. Bardzo duży wybór. Jeżeli lubicie tego typu dodatki, to naprawdę można tutaj stracić głowę i kilka stów w portfelu. Piękne złote doniczki. Bardzo fajne pojemniki na patyczki higieniczne za 20 zł.
Bardzo spodobały mi się również takie talerze. Talerz kosztuje 17 zł. Przepiękny kolor i nawet dosyć ciekawy ma wzór taki wytłaczany. Tutaj akurat mamy takie mniejsze talerze, zaraz Wam pokażę większe. Są również kubki. Taki większy talerz 25 zł, kubki są po 15. Do kompletu możemy dokupić również w tym samym kolorze świecznik. I jest bardzo dużo dodatków drewnianych. Jesień idzie wielkimi krokami i czas myśleć powolutku o dekoracjach jesiennych. I tu znalazłam coś ciekawego za 40 zł. Bardzo mi się podoba. Jest naprawdę bardzo wiele dodatków, które przyciągnęły mój wzrok. Tutaj mamy takie doniczki za 20 zł, ramki 30 zł. Tutaj mamy takie szkatułki przepiękne, zobaczcie. Środek wyściełany chyba aksamitem. Bardzo dużo takich dodatków. Piękne są niektóre. Bardzo duży wybór. Bardzo lubię po prostu do tego sklepu zaglądać.
I dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Ja z Wami się już oczywiście pożegnam. Widzimy się w kolejnym vlogu i zapraszam oczywiście do zostawienia po sobie jakiegoś śladu, łapeczki, komentarza i osoby nowe. Oczywiście zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Ja się, kochani, już żegnam z Wami i do zobaczenia. Pa!